Człowiek stworzył przemysł. Przemysł to rozwój. Miasta stają się coraz większe i bardziej nowoczesne. Produkcja napędza gospodarkę. Przemysł to wyzwanie. Schodzimy coraz głębiej, wznosimy się wyżej, podążamy jeszcze dalej. Przemysł to życie. Daje nam pracę i wspiera nasz rozwój. Aby przemysł mógł się rozwijać, a człowiek czerpał z niego korzyści, potrzebne jest stałe podnoszenie jakości. Priorytetem w branży przemysłowej stają się więc nie tylko badania surowców, ale i półproduktów oraz wyrobów we wszystkich fazach procesu produkcyjnego. Rozwój w tej dziedzinie to wyzwanie przede wszystkim dla chemików, analityków, którzy wspierani przez nowoczesną technologię mogą w tym obszarze wiele osiągnąć. Od lat badamy i analizujemy skład chemiczny rud miedzi oraz półproduktów i wyrobów występujących we wszystkich fazach procesu produkcyjnego dla oddziałów KGHM Polska Miedź S.A. Rodzaje analizowanych materiałów to m.in. rudy, koncentraty, odpady poflotacyjne, brykiety, żużel i pyły hutnicze, kamień miedziowy, szlam anodowy, miedź rafinowana ogniowo i elektrolitycznie. Analizy obejmują cały ciąg technologiczny, od wydobycia rudy po produkcję miedzi elektrolitycznej. Wszystkie próbki geologiczne oraz technologiczne trafiają do nowoczesnego, automatycznego laboratorium wyposażonego w zaawansowaną technologicznie linię przygotowującą próbki do analiz. To tu, z pomocą robotów, poddawane są one specjalnej obróbce w celu dalszej analizy w spektrometrach XRF.
W trosce o rozwój firmy i stałe podwyższanie jakości badań inwestujemy w nowe technologie. Posiadamy nowoczesną pracownię mineralogiczną, w której wykonywane są pomiary metodą mikroskopii skaningowej MLA. Technologia ta pozwala na bardzo dokładne, ilościowe oraz jakościowe badanie minerałów, opracowanie map minerałów, analizę składu chemicznego próbek oraz rysowanie krzywych wzbogacania. Precyzyjna analiza próbek dostarcza niezbędnych informacji, które pozwalają zoptymalizować procesy technologiczne w różnych zakładach produkcyjnych. Badania skaningowym mikroskopem elektronowym pomagają również w organizacji produkcji oddziałów KGHM Polska Miedź S.A.